Cześć! O jaki rodzaj uzdrowienia chodzi w dzisiejszej Ewangelii i jak można ją uleczyć? Wydaje mi się, że po lekturze tego tekstu, że chodzi o taką ślepotę, którą bym nazwała społeczną, czyli że nie patrzymy własnymi oczyma na rzeczywistość, tylko przejmujemy ją od społeczeństwa, no, tak bezkrytycznie. Co społeczeństwo nam, nas uczy, czym nas karmi, to bez takiego, bezrefleksyjnie przyjmujemy. Dlatego proces takiego uleczenia wymaga od Jezusa, żeby wyprowadził tą osobę poza tą społeczność, czyli do innej, e, poza tą wieś, w której on mieszka. Jest on przyniesiony przez ludzi, którzy nie są, nie są oznaczeni. Jest napisane konkretnie, przyprowadzono do niego osobę niewidomą. Ale są jacyś inni ludzie, którzy zauważają ślepotę tego człowieka. Wydaje się, że być może spoza tej wsi. Dlaczego inaczej? Dlaczego by go przynieśli do niego? I gdy medytowałam nad tym tekstem, zobaczyłam taką scenę przed oczyma. Zobaczyłam autora Amazing Grace, tego pięknego hymnu, który stał się także spopularyzowany poprzez film, który mówi o zakazie handlu niewolnikami. Jak ten zakaz się narodził w Wielkiej Brytanii, ile wymagał wysiłku wiele osób. I także między innymi wspomina właśnie tego autora Amazing Grace, czyli handlarza niewolników. Popatrzmy, zobaczmy sobie, na czym polegała jego ślepota, z której mówi się się w tym pięknym hymnie, kiedy mówi I was blind but see, kiedy byłem ślepy, a teraz widzę. Ten autor tego hymnu przejął sposób widzenia na problem niewolników taki, który panował w społeczeństwie. Jaki jest problem w posiadaniu niewolników? Żaden. Wszyscy go przecież mają. W Ameryce mają wiele handel niewolnikami, ile osób z tego żyje i ma całkiem dobry, dobre efekty. Biznes robi, żyje, finansuje swoje rodziny, edukację, przyczynia się do rozwoju gospodarki angielskiej. Gdzie tu może być problem? A jednak był. Więc wyprowadzili go do Jezusa, tego ślepego. Ten właściciel statku, wielu statków, handlarz niewolników, autor hymnu Amazing Grace, jest wyprowadzony, bo jest Ten handel wymaga od niego przecież przejazd tymi statkami. Wyobrażam go sobie na tym statku. Jest daleko już od swojego, swojego społeczeństwa czystego, w białych rękawiczkach przenośni, a jest na statku, gdzie ludzie umierają i masa tych ludzi umiera. I się wrzuca ich po prostu do morza. Jest to wliczone już te koszty. Jakaś część przeżyje. Tych się sprzeda. Są też marynarze pod nim. Więc właściwie jest sam wyprowadzony przez kogo? Może właśnie przez tych, którzy cierpią, którzy widzą, że się dzieje niesprawiedliwość. I, i dokonuje się w nim proces uzdrowienia. To dotknięcie Jezusa, które nie od razu przynosi efekt taki, najpierw taki zamglony przejrzenie, a potem coraz bardziej, coraz bardziej, aż dochodzi do tego punktu, kiedy pozbywa się tych statków, rezygnuje z tego całego intratnego może biznesu, może uwalnia tych wszystkich zniewolonych i wraca do domu, odizolowuje się. Nie wraca do społeczeństwa, które pewnie by mu wmówiło, że za co ty zgłupiałeś, przecież to jest całkiem normalne. Chcesz pozbawić Wielkiej Brytanii ogromnego dochodu, narazić ją na straty. Jesteś po prostu wariatem. No właśnie. Ale autor hymnu Amazing Grace wie, że potrzebuje dużo czasu. Dużo czasu i pokuty, żeby zrozumieć, co się stało i umieć nauczyć się patrzeć własnymi oczyma. Dlatego Jezus mówi także do osoby, którą leczy w Ewangelii: idź do domu. Nie wracaj do społeczeństwa, nie wracaj do wioski. Tam się stanie tobie coś złego. Znowu zaczniesz tracić wiarę, tracić umiejętność widzenia, którą właśnie zyskałeś. Więc nie wraca. I po wielu, wielu latach jest w stanie, jest w stanie powiedzieć własnymi słowami coś, co będzie ogromnym świadectwem, nie tylko w słowach tego hymnu, ale także w historii, w swoich wspomnieniach. I to będzie ważny głos na drodze do wyzwolenia niewolników, na drodze do przejrzenia na oczy reszty społeczeństwa. Potem proces się dokona. Więc ta Ewangelia jest o tym, że Jezus leczy nas z tej ślepoty społecznej, ucząc nas patrzeć krytycznie na to, co społeczeństwo nam, nas uczy, czym nas karmi. Nie wszystko jest yy, Nie wszystko jest bynajmniej złe. Nie wszystko, ale musimy się nauczyć rozsądzać to w naszym sumieniu. Właśnie, do tego nas ta Ewangelia zachęca i daje nam ogromną nadzieję, że pewnego dnia przejrzymy na oczy i przyczynimy się do przejrzenia innych osób. Tak to widzę. Podziel się ze mną, co ty myślisz. Cześć. No.